Już po raz drugi Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Karolewie był organizatorem Mistrzostw Polski Zrzeszenia Ludowych Kadetów, Juniorów i Młodzieżowców Zapasów w stylu wolnym.
To były zespoły z Zachodniopomorskiego, były zespoły z Wrocławia, Kielc, Katowic, naprawdę.
Jesteśmy po raz drugi organizatorem tej imprezy, ale po raz pierwszy jest ponad 270 uczestników, więc to są naprawdę wszystkie liczące się kluby LZS-owskie, które uprawiają zapasy, są tutaj reprezentowane, więc to jest naprawdę bardzo prestiżowa impreza.
Wśród uczestników nie mogło zabraknąć i zawodników z kętrzyńskiej sekcji Olimp, którzy podczas tych mistrzostw spisali się na medal. Po zażartej finałowej walce w kategorii 50 kg złoty medal zdobył zawodnik z Kętrzyna Marcin Kijko.
W początku przegrywałem, no ale w drugiej rundzie wziąłem się do siebie, tak? No i udało mi się, wygrałem.
W jaki sposób grałeś?
Położyłem przeciwnika na łopatki.
Złoty medal wywalczył także Dawid Korus, tym razem w kategorii 58 kg.
No radość, nie? No, jak każdy zawodnik za pierwsze miejsce. Czuję radość.
A która walka była najtrudniejsza?
Myślę, że to ostatnia.
Dlaczego?
No, z ciężkim zawodnikiem była, trudna. Dosyć. Dobry zawodnik był. No, tak na początku to było ciężko, nie? Ale później jak się zmotywowałem, wziąłem i rzuciłem chłopaka i położyłem go na łopatki.
Mimo że ci zawodnicy trenują dopiero od 3 lat, woli walki i wytrwałości im z pewnością nie brakuje.
Pracowitością, walecznością i systematycznością. I najbardziej systematycznością.
Jak wyglądają treningi?
5 razy w tygodniu robimy matę, w piątki są sparingi, ogólnorozwój i walki. Dużo, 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 dużo techniki robimy.
Jestem z zawodu nauczycielem, nauczycielem wychowania fizycznego i zawsze twierdziłem, że sport czy tam trening pod okiem nauczyciela, trenera, rodzica czy instruktora sportu to jest najlepsza profilaktyka, jaka tylko możemy sobie wymarzyć.
Organizacja imprezy została pozytywnie oceniona przez sędziów, trenerów i uczestników. W następnym roku też planujecie?
My byśmy chcieli, ale nie wiadomo, czy przyznają nam, bo to prestiż jest naprawdę. Każdy by chciał zorganizować takie zawody, a nie każdy może. I jeżeli będziemy mieli taką możliwość, na pewno będziemy się starać o to.
Organizacja Mistrzostw Polski jest wyróżnieniem i miejmy nadzieję, że po tych pozytywnych komentarzach w następnym roku Karolewo również stanie się miejscem walk najlepszych zapaśników z całej Polski.